Dom w zabudowie jednorodzinnej bliźniaczej położony w Hałcnowie przy ulicy Księdza Skiby w Bielsku-Białej. Powierzchnia sto trzydzieści pięć metrów kwadratowych, na dolnym poziomie garaż, łazienka oraz salon z otwartym aneksem kuchennym. Na pierwszym piętrze cztery pokoje z łazienką oraz użytkowe poddasze na górze. Poddasze na górze około dwudziestu metrów kwadratowych, rozkładane drewniane schody. Razem na stu trzydziestu pięciu metrach kwadratowych powierzchni znajdziecie pięć pokoi, salon z otwartą kuchnią i cztery pokoje na górze oraz na dole łazienkę, górną łazienkę i garaż. Dom w stanie deweloperskim z działką trzysta metrów kwadratowych, niedużym ogródkiem, budowany dla siebie z bardzo dobrych materiałów, ceramiczny pustak, betonowa dachówka. Co ważne, instalacja ogrzewania podłogowego na całym dolnym poziomie, łącznie z garażem oraz górna łazienka. Dodatkowo instalacja na centralny odkurzacz oraz instalacja pod kominek. Zapraszam do kontaktu. Sebastian Wiśniowski, Remax Invest, Bielsko-Biała.